W tym roku laureatką Pokojowej Nagrody Nobla została kobieta, polityczka Maria Corina Machado.
Działaczka prodemokratyczna Wenezueli, osoba, która podjęła wysiłek oddolnego walczenia o demokrację i o prawa obywateli.
Co mnie urzekło w uzasadnieniu tej nagrody, to było zwrócenie uwagi na coś, czego mamy deficyt, powszechny deficyt, na odwagę cywilną.
Przeciwstawienie się nie tylko z pozycji opozycyjnego polityka czy polityczki, ale także mężczyzna, kobieta, która nie ma zbyt dobrej pozycji w społeczeństwach nacechowanych maczyzmem.
Na pewno nie można być konformistą. Teraz kwestia tego, ile kto jest w stanie zaryzykować, to zależy od tego, w jakiej jest sytuacji i oczywiście od okoliczności, prawda? Więc no, nie można od każdego żądać, że tak powiem, postaw absolutnie bezkompromisowych, natomiast konformizm i poddawanie się po prostu jest bardzo działaniem, które nie daje nam nadziei na przyszłość.
Ja nie wiem, czy powinniśmy nominować kogoś takiego, bo to może znowu prowadzić do sytuacji, w której mówimy, to nie ja. I wskazujemy na kogoś innego. Ja myślę, że raczej powinniśmy myśleć, to też ja. Znaczy, że powinniśmy my jako obywatele zwyczajnie być uwrażliwieni, wyczuleni na to, na nawet pierwsze sygnały, że oto porządek demokratyczny jest zagrożony.
Podstawą pokoju jest zapewnienie praw obywatelskich, praw politycznych, praw człowieka każdemu z nas.